Siema, siema, BIEGunka team. Dziś wylądowaliśmy w takiej małej rodzinnej restauracji. Tu niedaleko mnie, przez przypadek zupełny. Sobie coś, co jest rzadkością. Herbata z kremem, takim normalnym kremem, śmietanką jakby do kawy. Ale tym razem to jest herbata zwykła, czarna. Tu już mamy sosiki. Tu przyprawy. No i zaraz wjeżdża cheeseburger z frytkami. Że dzisiaj dzień wyżerki. Bardzo ładny wystrój w ogóle w restauracji. Dużo ludzi. Stoliki też zarezerwowane. Także wydaje mi się, że będzie smacznie. No i jest tanio, bo to jest poza miastem, to jest na takiej wiosce, można powiedzieć. Zapowiada się sympatycznie. Tu taka ładna tabliczka. Nie no, bo bardzo ładny wystrój jest w tej restauracji. A tak się nazywa ta restauracja. A to jest menu. Zamówiliśmy. W ogóle całkiem sympatyczne ceny tu są, polecam wam. A tu mamy burger. Cheeseburger 16,50. Naprawdę bardzo tanio, z frytkami. Warme Getränke, a taka herbata z kremem. Tea krem 3,80. Naprawdę jest, no ceny są mega. Jak na Szwajcarię bardzo tanio. I w ogóle z takich ciekawostek jest to w ogóle taka no, restauracja, że tak powiem, ludzie przychodzą z całymi rodzinami, ale można normalnie palić przy stolikach. I koło mnie właśnie siedzi rodzina i sobie palą też, a dzieci się bawią obok. Także całkiem inna kultura niż w Polsce. Ktoś pali, to sobie pali. No i właśnie wjechał cheeseburger z frytkami. Tak się prezentuje. Całkiem sympatycznie, choć nie jest jakiś mega duży, ale frytek jest za to do woli. No nic, próbujemy tego potwora. Dobra, zobaczymy, czy oddaje.
Weine und Gläser und bekommt jeder Willi für Brötchen,
Bardzo dobry.
Weißwein, Rotwein. Aber nach dem Essen kommt die Rotwein. Und dann kommt die Weißwein und Fendant und Happy Hour. Gehen schlafen.
Mega.
Miłego dnia, pozdrawiam mocno. Kris BIEGunka Team. Jeszcze w ogóle jak jem tego cheeseburgera. Biorę tą bułkę, tą górną część, daję sos na to i na początek skonsumujemy tą górną część bułki, akurat z serem tu się wzięła. No zaraz weźmiemy się za burgersa nożem i widelcem.